Posłuchejcie cosik ô szmolcu. Bo wszyscy dookoła prawiōm, że szmolec z babucia ni ma zdrowy, że jak sie go poje, to przeca przez serce a przez żyły krew niy poradzi lecieć. A jo wōm cosik ôpowiym, jako z tym szmolcym naprowdy było. Józef dycki roz do roka zabijoł kormika, a jak go kupowoł na spyndzie, to wybieroł szpyrczoka, coby mioł na sobie godnie fetu. Baba z nim dycki ryczała, bo jak masorz Pszczōłka prziszoł na zabijaczkã, to wszystko było masne, a dziecka klejzały na, na dłażkach. Starka też jak szła przez, roz przez kuchyń do izby, to jōm musieli kludzić, tak było gładko, ale szpyrki ji wōniały, tōż kozała se ich hnet prziniyść na talyrzu, a ku tymu kōnsek chleba. Stareczka miała już przez dziewięćdziesiąt rokōw. Cały żywot robiła na grōncie przi gospodarce. Wychowała siedym dziecek, a kiejsi hańdowni poszła do doktora, bo jōm cosi zaczło dusić w piersiach, a niy poradziła dychać. Doktōr był jeszcze starej daty, tōż starkã pobadoł, a prawi: „Mocie cosi ze sercym. Nie, śmie, nie śmicie jeść szmolca, bo wōm żyły zaciśnie”. Starka sie ganc zastarała, bo porę szpyrek ze szmolcym na chlebie to przeca je najlepsze śniodani. Doktōr sie podropoł po głowie, a prawi: „Wiycie co, żodnych cetli wōm niy dōm, bo to i tak je sama chemija. Kupcie se w kōnzumie pōł litra dobrej gorzołki, a każde rano, niż pośniodocie, se wypijecie sztamperle. To samo wieczōr, niż pōjdziecie spać. Szmolec ze szpyrkami możecie jeść, ale niy każdy dziyń”. „Ale jo go jym ôto dwa razy za tydziyń, we strzodym a przi niedzieli. Wiycie, panie doktorze, mi sie tak, mi sie go tak przeôgrōmnie chce”. „Tōż dobre, przidźcie zaś za jakisi miesiōnc, zaś was przebadzym. Jeszcze musicie sie ruszać, chodzić każdy dziyń do pola, ôdbywać, knobloch jydzcie, pogryzejcie cebule, a serce bydziecie mieć zdrowe”. Starka chodziła do tego dochtora każdy miesiōnc. Niy dowoł ji żodnych cetli, yny roz ji kazowoł pić kōniak, roz gorzołkã, a roz aji śliwowicę, co jōm gōrole przedowali na torgu we Strumiyniu. A trzeba było kludzić, a starka żyła, jak była zabijaczka, a szpyrki sie na patelni smażyły, to dycki z talyrzym szła, yny jōm trzeba było kludzić, bo Józef takigo masnego bagōna dycki do chlywka wraził, że przi zabijaczce wszyscy sie musieli dzierżeć ścian, jak szli ze siynie do kuchynie. Józef masne mioł rod. Dycki na śniodani jod bōńdź szmolec ze szpyrkami, abo świyczkã, abo wajecznicę ze szpyrkami, bo jego baba też miała rada se tak pojeść.
E, coby broda była masno, <clears throat> a mm, czasym aj z brody, coby sie, coby kapało. Jednego roku po zabijaczce Józefowi zabyło słabo. Nie poradził luftu chycić, baba mu okno ôdewrziła, a starka już ze sztampelōm gorzołki leciała, coby mu do gęby wloć. Józef z Hank, już z Hankōm zza lasa porę piw wypił, ale gorzołkōm nie pogardził. Rano baba go zapisała do ośrodka, do doktora. Józef przyszoł do niego, do tego doktora, tyn go zbadoł, a prawi: Tuż, panoczku, serce mocie chore, isto jecie szmolec. Ja, panie doktorze, dycki przi zabijaczce, a potym ze szpyrnika wyciōngōm szpyrki, a ze, szpajki, ze szpajski, a baba mi robi babraczkę, wajecznicę ze szpyrkami, stryki z wyrzoskami, a ziemnioki ze szpyrkōm roz za czas, a co drugi dzień se aj szmolcym pomażym chlyb. Doktor się, jak to usłyszał, to mu ślina do gęby przyszła, oblizoł się, a prawi: Panie Józefie, nie śmicie, nie śmiecie jeść szmolcu tak kupa, jak teraz jecie. Szpyrki to eny roz za czas, a babraczkę eny roz na miesiąc. Dostaniecie cetle na serce, a baba niech wachuje, co byście ich jedli rano a wieczór. Gorzołki ani piwa też nie śmicie ku tym cetlōm pić, bo wam może ganc serce stanąć. Chłop poszoł do chałupy, a się ganc zastaroł. Nim se legnął, to mu baba dała cetle do gęby, wodą e, z gorka ją zapił, a usnął. Rano się dziwo, a starka do ôdmaryje sięgo, a wyciągo flaszkę koniaku, leje go do sztamperla, potem idzie do szpajski, kraje kąsek szpyrki, a je na śniadani z chlebem. A on cetle połyko, zapijo wodą, a baba mu niesie na kąsku, e, na, na talerzu kąsek chleba a pomidor. Starka się dziwo, że Józef dycki przy sobocie jod chlyb ze szmolcym, pogryzał to knoblochym, a potem dziepro szoł odbywać. W poniedziałek wzięna hned rano ze szpajski kąsek szpyrki, w małym buncloku szmolcu, a porę wajec. Wraziła to do taszki, a zaszła do ośrodka. Zaklupała do dwierzi, do doktora, a prawi: Panie doktorze, coście napisali na serce tymu moimu Józefowi? E, tuż wiecie, cetle na serce, a na żyły. Kiejżeście jedli babraczkę abo stryki z wyrzoskami? Wiecie, moja baba doktorka mi furt jaksi cetle przepisuje, furt mnie yny kormi pomidorami, chlebem a warzonym pietruzielym. Panie doktorze, jo żech chodziła kiejsi hańdowni do waszego fotra, a oni mi, on mi prawił, że na serce to eny sztamperla gorzołki na rano, a na wieczór. Tuż dyć, on mo isto ze sto roków, a furt w Ôdmaryi koniak mo, a se go popijo. No, a moigo Józefka chcecie truć cetlami. Doktorze, tu mocie kąsek szpyrki, bąc, bąclok szmolcu, a porę wajec. Niech się wam z tego Niech wōm z tego wasza paniczka cosik dobrego uwarzi. Dochtōr pomyśloł, starkã do dwiyrzi ôdkludził, a już wieczōr jŏd jajecznicę ze szpyrkami pospołu z fotrym, z babōm a z wnukami. Rano, jak do niego przyszoł Józef na kōntrolã, to mu prawi: Panie Józefie, szmolec, stryki z wyrzoskami a szpyrki z chlebym możecie jeść. Yny wiycie. Wiym, panie doktorze, przed śniŏdanim a po wieczerzy muszym wypić sztamperle gorzołki. Tōż szmolec z bōncloku był dycki we szpajsce, stryki z wyrzoskami gaździno smażyła, a Józef jak umrził, mioł niecałe sto rokōw. Roztōmili, tu mocie taki dwa ôbrozki i tako pytka, co byście subskrybowali mōj kanał. To je jedyn ôbrozek, a drugi ôbrozek to je film, co sie wōm może spodobać. Dziynkujym piyknie.